No witajcie serdecznie, z tej strony znowu Mac i tak po dłuższej przerwie chciałem znowu nakręcić jakiś mały odcinek. Tym razem to jest 17. edycja Skafa. No wcześniej mało tego czasu miałem przeprowadzkę, tam inne obowiązki prywatne. No i czasu nie było. Chęci nie było, czasu nie było, no ale jak znowu zacząłem grać w te klocki, to tak trochę chęci nabrałem. No i postanowiłem założyć gildię. Gram ogólnie sam. Moja stara ekipa tam porozchodziła się po innych gildiach, no i tam sobie pyka z nimi. Ja postanowiłem sobie takie małe wyzwanie zrobić i pograć samemu. No, mam nadzieję, że mi to tak się uda. <laughs> Teraz wam pokażę może zaraz, co mi tylko brakuje do założenia gildii. O Jezu, ale straszne lagi, mam coś tutaj, FPS-y szaleją <laughs> na tym spawnie. Ściny niesamowite. No i patrzcie się do mojego Ender Chesta. Na gildię oczywiście już mam prawie wszystko, oprócz tutaj tego. To jest takie cholerstwo, <laughs> bym mógł powiedzieć. Etki prawie w ogóle się nie respią. Etków na tej edycji miałem 5, zabiłem 5 i tylko mi ogólnie 4 perły wydropiły. Resztę 10 pereł kupiłem tutaj na spawnie. Oczywiście jest ten handel bazar. Tylko perełki strasznie drogie są. No i nie wszyscy sprzedają. Ja za te 10 perełek dałem bodajże 5 koksów chyba. No. Buteleczki, czy nie wiem czemu takie tanie. Na tej edycji jeszcze sam nawet tego koksa nie miałem. Same złoto na to straciłem. I teraz oczywiście szukam tych perełek. Jest godzina 22 w niedzielę. Ja tutaj muszę koniecznie je znaleźć, bo mówię, z tym respem to jest bardzo ciężko. A nikt perełek nie chce sprzedać. Jak już sprzedają, to po te 45 sztabek, nawet prawie po 64. <laughs> Widziałem parę takich osób, więc to się nie za bardzo opłaca. O, ktoś chyba za karę w więzieniu siedzi. Dobra, wiecie co? Ja tutaj pobiegam trochę, poczekam, może ktoś jeszcze jakiś bazar wystawi z perełkami. Jak nie, no to nie wiem, po świecie pobiegam sobie trochę, może jakiegoś etka spotkam. No i będziemy się już widzieć, mam nadzieję, jak już będę tą gildię zakładał. <laughs> A więc no to do zaraz, narka. No witam ponownie, jesteśmy w mojej takiej małej kryjówce, kordów wam nie pokażę i patrzcie się. Mam tutaj chyba emeraldów, diaksów nie trzeba, ale wezmę na wszelki wypadek z sobą. Dwa, czy tam dwie ostatnie perełki, no za koksa poszły, musiałem wszystkie moje złoto, co miałem sprzedać. Oczywiście brakowało mi chyba tam 8 kości, których no nie miałem wcześniej, nie zauważyłem tego, no ale to też kupiłem, na szczęście tylko za 5 złota.
Dobra, wiecie co? Wybieramy się powoli do góry. I no założymy chyba tą gildię, tak? Jak teraz to u mnie będzie wyglądało? Nie wiem, ja jadę na urlop. <laughs> Na narty się wybieram, więc no nie będę miał tutaj czasu na rekrutację czy coś takiego w tym stylu. No zobaczę, jutro jeszcze będę siedział troszeczkę. No jakby ktoś był chętny, oczywiście niech tam napisze jakiś komentarz, odpisze, no zobaczymy, przetestujemy. Może spróbuję na tego TS-a wbić, chociaż mam straszny ping, lagi. No tutaj teraz u mnie godzina 12, 3 minuty jeszcze zostały, dobija prawie. Mam nadzieję, że po drodze nie zdedam. <laughs> Kryjówka otwarta, no ale tutaj nikt nie lata. Nikogo zazwyczaj nie ma, tam słoneczko gdzieś chyba wschodzi teraz aktualnie. To jest ten punkt, na którym będziemy zakładać gildię. Więc tak, ja już powoli piszę, tylko żeby teraz jakiegoś byka tutaj nie szczelić. Załóż DWBH. No tak standardowo u nas <laughs> zazwyczaj. I to było don't worry, be happy. Dobra. No za 2 minuty 12 mi się wydaje, że już możemy założyć. No zobaczymy w ogóle, czy nie będę blisko sektora, czy tam, nie wiem, czegoś mi jeszcze brakuje. 3, 2, 1. Tydy! <laughs> A gdzie te gzy, ludzie? Gdzie te gzy? No trochę późno jest, więc nic nie będzie. Okej, ja tą gildię mam. Na dole trochę ogarnę jeszcze. Rozświetlimy może tutaj, żeby to jaśniej było. Ojoj, nie mogę. Dobrze, ten kilo chociaż wziąłem. Aha, ochrona na 7 dni. No to dobrze, będę na urlopie teraz do czwartku, czy tam nawet do piątku. No to gildia będzie w miarę bezpieczna. No już pierwszy piszą, czy będzie jakieś rekru. No zobaczymy. No tutaj jeszcze jedno damy. No i mamy naszego Kuba, tam jest zejście. Może ktoś teraz mnie wbić. Ja zaraz będę tutaj uciekał, trochę ogarnę jeszcze. No tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach, czy chcecie tam jakieś rekru. Ja wam oszusta nie zrobię. Miejmy nadzieję, że macie trochę małe zaufanie do mnie. No i co? Do następnego odcinka, miejmy nadzieję. Narka, cześć, pa pa.